Wyobraź sobie na chwilę swój dom w półmroku. Nie słyszysz żadnych dziwnych odgłosów, nikt nie puka do drzwi, a jednak czujesz niewidzialny ciężar, niepokój, którego nie potrafisz wyjaśnić. Wielu katolików żyje w ten sposób, otoczonych duchową bitwą, której nawet nie rozpoznają. Kościół uczy nas, że zło nie zawsze objawia się przerażającymi zjawami czy nadzwyczajnymi wydarzeniami. Często ukrywa się w codzienności, w podziałach rodzinnych, w beznadziei, w codziennej pokusie, w paraliżującym serce strachu. A jednak najbardziej zaskakujące jest to, że narzędzia do naszej ochrony są na wyciągnięcie ręki, pobłogosławione przez Kościół i budzące strach u wroga, ale ignorowane przez wielu z nas. Święci i egzorcyści, tacy jak ojciec Chad Ripperger czy ojciec Gabriele Amorth, powtarzali raz za razem, że diabeł działa najmocniej tam, gdzie nie napotyka duchowego oporu. Dom bez modlitwy, życie bez spowiedzi, serce bez krzyża Chrystusa to żyzny grunt dla lęku i ucisku. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina nam, że diabeł jest rzeczywisty i dąży do oddalenia nas od łaski, ponieważ jego porażka na krzyżu nie przeszkadza mu w dalszym kuszeniu i niepokojeniu tych, którzy jeszcze mogą zostać zbawieni. To cicha, ale ciągła wojna. Dlatego rozpoczynając tę drogę wiary, chcę cię zaprosić do prostego, ale głębokiego gestu. Uczyń to słuchanie modlitwą. Powtórz w swoim wnętrzu lub napisz własnymi rękami. Panie Jezu, niech Twoje światło chroni mój dom i każdą duszę, która w nim mieszka. To nie jest puste zdanie. To tarcza wiary, wołanie, które rozbija ciemność i odważnie deklaruje, do kogo należysz. Ponieważ każda szczera deklaracja w imię Chrystusa ma wagę w świecie duchowym. Święty Augustyn powiedział, że modlące się serce jest twierdzą nie do zdobycia dla demona, a ta twierdza może zacząć się właśnie teraz, z Tobą. Strach nie jest końcem tej historii. Wiara pokazuje nam, że choć wróg krąży, zwycięstwo zostało już odniesione na krzyżu. Maryja Dziewica, święci, sakramenty i sakramentalia to broń, którą Pan oddał w nasze ręce. Ale zanim o nich porozmawiamy, musimy otworzyć oczy. Uznać, że bitwa istnieje i że nie możemy walczyć sami. W tej pierwszej części chcę zostawić Ci to pytanie, które każdy katolik powinien sobie zadać. Czy mój dom jest naprawdę chroniony łaską Bożą? Czy może zbyt zaufałem, myśląc, że zło jest daleko? Szczera odpowiedź może zmienić wszystko. Wielu wierzących sądzi, że walka duchowa to coś rzadkiego, zarezerwowanego dla mistyków czy egzorcystów, ale prawda jest znacznie bliższa i bardziej codzienna.
Ojciec Chad Ripperger wyjaśnia to bez ogródek. Demon nie traci czasu na tych, którzy już do niego należą. Jego celem są ci, którzy starają się wzrastać w łasce. Oznacza to, bracie, że jeśli próbujesz więcej się modlić, często spowiadać się lub zbliżać do Eucharystii, nieuchronnie staniesz się celem ataków. Nie chodzi o duchy ani o nadprzyrodzone widowiska, lecz o małe pęknięcia, które wróg wykorzystuje. Zniechęcenie przy wstawaniu, kłótnie, które pojawiają się bez powodu, pokusy, które powracają raz za razem, myśli o beznadziei, które kradną pokój. Katechizm Kościoła katolickiego w punktach czterysta dziewięćdziesiąt i tysiąc osiemset siedem jasno naucza, że cała historia ludzkości to dramatyczna walka między dobrem a złem, światłem a ciemnością. I w tej walce nikt z nas nie jest neutralnym widzem. Każda myśl, każda decyzja, każda modlitwa lub jej pominięcie stawia nas po jednej lub drugiej stronie. Święty Piotr ostrzega w swoim pierwszym liście: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący krąży szukając, kogo pożreć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze. Piepreszech P pięć osiem dziewięć. To mocne, ale konieczne słowa, ponieważ letniość i ignorancja są największymi zaletami wroga. W całej historii kapłani i święci opowiadali o niepokojących zjawiskach w domach bez duchowej ochrony. Lodowate pokoje, niewytłumaczalne cienie, szepty w nocy, dręczące sny. I choć wielu dziś sprowadza to do przesądów, doświadczenie duszpasterskie potwierdza, że tam, gdzie brakuje modlitwy, sakramentów i sakramentaliów, teren pozostaje otwarty na ucisk. Ojciec Amorth przypominał, że prosty dom z poświęconym krzyżem i codzienną modlitwą różańcową staje się miejscem nie do zniesienia dla demona. Dlaczego? Ponieważ te praktyki połączone z wiarą głoszą suwerenność Chrystusa w tej przestrzeni. Kościół, jako mądra matka, nie pozostawia nas bezbronnych. Daje nam sakramenty, źródło łaski, a także sakramentalia, które są przedłużeniem błogosławieństwa kościelnego w życiu codziennym. Nie są ozdobami, nie są amuletami, są niewidzialną bronią, która głosi, do kogo należy nasze życie. Święci ojcowie dobrze to rozumieli. Święty Atanazy powiedział, znak krzyża uczyniony z wiarą odstrasza demony i chroni wiernych. I nie odnosił się do magicznego gestu, lecz do żywego głoszenia wiary. Dlatego zanim poznamy każdy z najpotężniejszych sakramentaliów, kluczowe jest zrozumienie tej prawdy. Walka duchowa nie jest mitem ani przesadą, jest prawdziwa, codzienna i cicha. A jeśli się nie przygotujemy, obojętność będzie naszą największą słabością. Ale jeśli uzbroimy się w narzędzia, które oferuje Kościół, w modlitwę i życie w łasce, wtedy żadna ciemność ani pokusa nie będzie w stanie odebrać nam pokoju.
Czym właściwie są sakramentalia? Wielu katolików myli je z przesądami, inni widzą w nich przedmioty opcjonalne, przestarzałe lub jedynie symboliczne. Ale prawda Kościoła jest jasna. Sakramentalia to święte znaki ustanowione, aby przygotować wiernych do przyjęcia łaski i uświęcić różne okoliczności życia. Katechizm Kościoła katolickiego w punktach tysiąc sześćset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc siedemset siedemdziesiątego dziewiątego naucza, że poprzez modlitwy Kościoła te znaki uświęcają nasze codzienne istnienie, przekształcając zwykłe w obszar otwarty na nadprzyrodzoność. Nie zastępują sakramentów, ale pomagają nam je przeżywać chwila po chwili. Święty Tomasz z Akwinu wyjaśniał, że Bóg w swojej boskiej pedagogii posługuje się widzialnymi rzeczywistościami, aby przekazać nam rzeczywistości niewidzialne. Tak więc woda święcona, znak krzyża, różaniec, medaliki i szkaplerze nie są talizmanami, lecz przedłużeniem błogosławieństwa Kościoła w naszym konkretnym życiu. Ojciec Chad Ripperger nazywa je rozszerzeniami autorytetu Kościoła w codziennym życiu wiernych. Są one w pewnym sensie widzialnymi przypomnieniami o niewidzialnej prawdzie, że wszystko, czym jesteśmy i co posiadamy, należy do Chrystusa. Istnieje jednak realne niebezpieczeństwo, używanie ich bez wiary, jakby były amuletami. Święta Faustyna Kowalska napisała w swoim dzienniczku, że serce oziębłe nie zapala się od noszenia zewnętrznych znaków, lecz od żywej ufności w miłosierdzie Boże. To ostrzeżenie rozbrzmiewa dziś mocniej niż kiedykolwiek, bo cóż za pożytek z wieszania krzyża na ścianie, jeśli nigdy nie klękamy w modlitwie przed krzyżem? Na cóż nosić szkaplerz, jeśli nadal żyjemy w grzechu ciężkim? Demon nie boi się samego przedmiotu, lecz świętości, którą on reprezentuje, i wiary, która go aktywuje. Papież Benedykt szesnasty w homilii podkreślił, że sakramentalia pomagają nam utrzymać żywą świadomość Bożej obecności pośród świata. Każde błogosławieństwo, każdy znak, każdy gest jest jak promyk światła, który rozprasza codzienną ciemność. A to światło, choć wydaje się małe, wystarczy, aby przypomnieć wrogowi, że nie jesteśmy sami, że idziemy pod ochroną Kościoła i samego Chrystusa. Wyobraź sobie więc różnicę między domem, w którym nie ma śladu świętości, a innym, gdzie Boża obecność jest przypominana na każdym rogu. Krucyfiks w sypialni, woda święcona przy wejściu, medalik maryjny na szyi, różaniec na stole. Pierwszy to jałowy grunt, wystawiony na beznadzieję. Drugi oddycha łaską, choć walka trwa. I właśnie o tych świętych znakach będziemy teraz rozmawiać, zaczynając od jednego z najbardziej pokornych, ale i najpotężniejszych, cudownego medalika. Historia cudownego medalika rozpoczyna się w tysiąc osiemset trzydziestym roku w Paryżu, kiedy to Najświętsza Maryja Panna objawiła się pokornej siostrze miłosierdzia, świętego Katarzynie Labouré.
W wizji Maryja ukazała się stojąca na globie, z promieniami światła bijącymi z jej rąk i skąpującymi ziemię. Poprosiła Katarzynę, by wybito medalik według objawionego wizerunku, obiecując obfite łaski tym, którzy będą go nosić z wiarą. Wokół postaci Matki Bożej umieszczono słowa: O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Nie był to zwykły gest pobożny, lecz duchowa deklaracja. Maryja, niepokalane poczęcie, jest wrogiem budzącym strach u demona po samym Chrystusie. Od tego czasu niezliczone nawrócenia, cuda i duchowe ochrony przypisywane są temu medalikowi. Nie chodzi o magię, lecz o potężne wstawiennictwo Matki Bożej. Święty Maksymilian Kolbe, mariański apostoł dwudziestego wieku, nazwał go srebrną kulą przeciwko demonowi i całe swoje dzieło misyjne oparł na rozdawaniu cudownego medalika milionom dusz. Ojciec Chad Ripperger opowiadał w swoich posługach wyzwolenia, jak demony reagują z przemocą, gdy ktoś nosi go podczas egzorcyzmu. Dlaczego? Ponieważ przypomina im on o niezwyciężonej czystości Maryi i jej obiecanym zwycięstwie w Księdze Rodzaju. Ona zetrze ci głowę. R Z trzy piętnaście. Trzeba jednak zrozumieć coś istotnego. Medalik musi być poświęcony przez kapłana i noszony z żywą wiarą. Nie jako ozdoba, nie jako amulet, lecz jako zbroja. Kto go nosi, głosi: należę do Maryi, ufam w jej wstawiennictwo, idę pod jej płaszczem. To proste oddanie otwiera drzwi do łaski. Katoliccy rodzice i dziadkowie przekazywali ten znak z pokolenia na pokolenie jako dziedzictwo duchowe, umieszczając go w pokoju dzieci, dając młodym ludziom w chwilach strachu, nosząc go ze sobą w czasach choroby czy samotności. Sama święta Katarzyna Labouré w swojej ciszy i pokorze nigdy nie szukała rozgłosu. Jej ukryte życie pokazuje, że moc medalika nie leży w tym, kto go otrzymuje, lecz w tym, który go dał, Matce Zbawiciela. Tam, gdzie wchodzi Maryja, wróg ucieka. Święty Jan Bosko podsumował to jasno. Diabeł boi się Najświętszej Dziewicy bardziej niż wszystkich świętych razem wziętych, a jeszcze bardziej jednej jej prośby niż wszystkich naszych modlitw. Dziś niestety wielu katolików nigdy nie słyszało o cudownym medaliku. Inni mają go schowany w szufladzie, nie używając go, nie rozumiejąc jego wartości. A jednak w świecie coraz bardziej nękanym strachem i duchowym zamętem, ten mały znak może być iskrą nadziei, która przypomni każdej duszy, że zwycięstwo jest już zapewnione w Chrystusie, a Maryja, jego matka, nigdy nie opuszcza swoich dzieci.
Drugim potężnym sakramentalium, które Kościół nam przekazuje jako broń ochronną, jest brązowy szkaplerz Matki Bożej z góry Karmel. Na pierwszy rzut oka wydaje się prostym kawałkiem materiału, ale jego historia i znaczenie czynią go głębokim znakiem poświęcenia. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym pierwszym roku Najświętsza Maryja Panna objawiła się świętemu Szymonowi Stockowi, generałowi karmelitów, i przekazała mu szkaplerz z odważną obietnicą. Kto umrze odziany tym szkaplerzem, nie zazna ognia piekielnego. To zdanie było często źle interpretowane jako automatyczna gwarancja zbawienia. Ale Kościół wyjaśnia, to nie magia, to znak przynależności, zobowiązanie do życia pod opieką Maryi i w wierności jej synowi. Szkaplerz jest w rzeczywistości zmniejszoną wersją habitu karmelitańskiego, symbolu życia konsekrowanego. Nosząc go, wierny publicznie manifestuje, że pragnie żyć pod płaszczem Matki Bożej, naśladując jej cnoty pokory, czystości i stałej modlitwy. Jak przypomina ojciec Ripperger, szkaplerz nie ma mocy sam w sobie, lecz w relacji, którą wyraża. Kto go nosi, powinien starać się żyć w stanie łaski, modlić się każdego dnia, zwłaszcza różańcem, i unikać grzechu śmiertelnego. Jest więc widzialnym znakiem niewidzialnego wyboru, przynależności do Chrystusa za pośrednictwem Maryi. W całej historii papieże, święci, żołnierze i prości świeccy używali szkaplerza jako duchowej tarczy. Święty Jan Paweł drugi nosił go z nabożeństwem, a święty Pio z Pietrelciny, ojciec Pio, często zachęcał wiernych do noszenia go z ufnością. Istnieją świadectwa szkaplerzy znalezionych nienaruszonych na nienaruszonych ciałach świętych, a także cudów ochrony w wypadkach, nagłych nawróceń na łożu śmierci, a nawet uzdrowień fizycznych przypisywanych jego użyciu. Przyjęcie szkaplerza powinno odbyć się za pośrednictwem kapłana podczas krótkiej ceremonii, która oficjalnie łączy wiernego z karmelitańską duchowością. Od tego momentu każdy noszony szkaplerz zastępuje pierwszy, a obietnica trwa. Ale z tą obietnicą rodzi się również odpowiedzialność za życie zgodne z Ewangelią, za stałą modlitwę i dążenie do świętości. Bo jak ostrzegają święci, demon nie boi się materiału, lecz wierności serca, którego nosi. W chwilach strachu czy pokusy wystarczy dotknąć szkaplerza, aby przypomnieć sobie, że nie jesteśmy sami. To cichy, ale potężny gest. Jesteśmy otuleni płaszczem Matki Bożej. I jak uczy tradycja, tam gdzie Maryja roztacza swoją ochronę, wróg nie może przeniknąć. Szkaplerz zatem nie jest po prostu kolejnym sakramentalium, lecz ciągłą deklaracją zaufania. Każdego dnia, każdej godziny idziemy pod miłosnym spojrzeniem Matki Bożej z góry Karmel. Wśród wszystkich symboli chrześcijańskich żaden nie budzi w demonie takiego terroru jak krucyfiks.
Nie chodzi o pusty, dekoracyjny krzyż, lecz o żywy obraz ukrzyżowanego ciała Chrystusa, z jego ranami, krwią i całkowitym oddaniem. Na krzyżu dokonała się ostateczna klęska szatana. I za każdym razem, gdy kontemplujemy krucyfiks, ta zwycięstwo jest na nowo ogłaszane. Ojciec Chad Ripperger opowiada, jak podczas egzorcyzmów demony piszczą, wykręcają się i odwracają wzrok od poświęconego krucyfiksu. Wiedzą, że ten obraz jest proklamacją ich wiecznej porażki. Święty Paweł wyraźnie to powiedział. My głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan, dla tych zaś, którzy są powołani, tak dla Żydów, jak i dla Greków Chrystusa, moc Bożą i mądrość Bożą. Pierwszy Kor jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. Krucyfiks jest więc stałym przypomnieniem, że miłość zwyciężyła nienawiść, posłuszeństwo zwyciężyło bunt, a życie zwyciężyło śmierć. Nie jest to zwykła ozdoba na ścianie, to flaga zwycięstwa, sztandar, który głosi: Chrystus jest Panem. Każdy katolicki dom powinien mieć przynajmniej jeden krucyfiks w każdym głównym pomieszczeniu. Nie po to, by gromadzić przedmioty religijne, lecz by każdy członek rodziny żył pod znakiem odkupienia. Umieszczenie poświęconego krucyfiksu nad łóżkiem, noszenie go na szyi, trzymanie go w modlitwie, umieszczenie go przy wejściu do domu to proste akty, które głoszą, do kogo należy nasze życie i nasz dom. Pewien kapłan poradził kiedyś kobiecie, która cierpiała na ciągłe koszmary, aby umieściła krucyfiks nad swoją głową. Od tej nocy nigdy więcej nie była dręczona. Święty Jan Maria Vianney, święty proboszcz z Ars, mawiał: diabeł drży, gdy widzi krzyż, bo wie, że tam stracił swoich niewolników. I miał rację. Krzyż nie jest kawałkiem drewna czy metalu. To znak doskonałej ofiary, krwi przelanej za nasze zbawienie. Za każdym razem, gdy z wiarą całujemy krucyfiks, przypominamy sobie, że nie idziemy sami, że cena naszej wolności została już zapłacona, a ten prosty akt jest bezpośrednim ciosem w pychę wroga. Dlatego jeśli chcesz wzmocnić swój dom przeciwko ciemnościom, zacznij od tego fundamentalnego znaku. Umieść poświęcony krucyfiks w swoim domu, czcij go każdego dnia i pozwól mu być latarnią, która oświetli twoje noce i twoje bitwy. Bo kto trzyma się krzyża, nie boi się ciemności. Wie, że na chwalebnym drzewie Chrystus już zwyciężył. Czwartym sakramentalium, które Kościół ofiaruje nam jako broń ochronną, jest medalik świętego Benedykta. Na pierwszy rzut oka wydaje się prostym medalikiem, bez rzucających się w oczy ozdób, ale jego duchowa moc jest ogromna.
Na awersie widnieje świętego Benedykt trzymający krzyż i regułę swojego zakonu. Na rewersie krzyż otoczony tajemniczymi łacińskimi inskrypcjami. To nie są przypadkowe litery. Tworzą one modlitwy egzorcyzmów, które Kościół od wieków odmawia. Crux sacra sit mihi lux. Święty krzyż niech będzie moim światłem. Non draco sit mihi dux. Niech smok nie będzie moim przewodnikiem. I najbardziej znana inwokacja Vade retro satana. Idź precz, szatanie. Nie podszeptuj mi próżności. Zło jest tym, co oferujesz. To jest język bezpośredniej walki duchowej. Święty Benedykt, ojciec zachodniego monastycyzmu, był znany ze swojej walki ze złem i swojej mocy wstawiennictwa w obliczu zasadzek demona. Benedyktyńscy mnisi przez wieki nosili ten medalik jako znak zwycięstwa Chrystusa nad ciemnościami. Ojciec Ripperger potwierdza, że w domach będących pod uciskiem umieszczenie poświęconych medalików świętego Benedykta na drzwiach, oknach czy łóżkach przynosi namacalny pokój. Ale zawsze ostrzega to samo. Nie wystarczy ogólne błogosławieństwo. Kościół ustanowił specjalny rytuał egzorcyzmów dla tego medalika, który każdy kapłan może udzielić na prośbę. Użycie medalika jest szerokie. Można go nosić na różańcu, wieszać przy wejściu do domu, kłaść pod poduszkę w samochodzie lub wieszać na szyi. Nie jako amulet, lecz jako widzialne proklamowanie wiary. Demon rozpoznaje w tych inskrypcjach głos Kościoła, autorytet Chrystusa i ucieka. Sam święty Benedykt uczył swoich mnichów, aby stanowczo odrzucali wszelkie pokusy znakiem krzyża i słowami modlitwy. Medalik kondensuje tego ducha. Jest to stałe przypomnienie, że chrześcijanin nie idzie sam, lecz pod sztandarem krzyża. Opowiada się świadectwa osób, które po otrzymaniu poświęconego medalika doświadczyły ulgi w chorobach, uwolnienia od nocnych lęków lub pokoju w miejscach wcześniej pełnych niepokoju. Rodzina w kryzysie, dręczona kłótniami i niewytłumaczalnymi cieniami, odzyskała spokój po umieszczeniu medalików świętego Benedykta przy każdym wejściu do domu i powrocie do sakramentu spowiedzi. To pokazuje fundamentalną prawdę. Medalik, jak każde sakramentalium, nie jest skuteczny sam w sobie, lecz wtedy, gdy jest połączony z życiem modlitwy, sakramentami i poważnie przeżywaną wiarą. Nosząc lub umieszczając medalik świętego Benedykta, nie głosimy przesądów, lecz rzeczywistość. Ta przestrzeń, to życie, to serce należą do Chrystusa, a nie do wroga. A gdy ta deklaracja jest czyniona z wiarą, całe piekło o tym wie i cofa się. Dochodzimy do kluczowego punktu. Nie wystarczy wieszać medaliki, nosić szkaplerze czy ozdabiać dom krucyfiksami. Ojciec Ripperger jasno ostrzega, demon nie boi się przedmiotów, lecz świętości.
Kobieta, która wypełniła swój dom obrazami, różańcami i medalikami, ale nigdy nie chodziła na mszę ani się nie spowiadała, nadal cierpiała na ucisk zła. Dopiero gdy powróciła do sakramentów, ciemność zniknęła. To doświadczenie odzwierciedla nauczanie Kościoła. Sakramentalia są znakami, które usposabiają duszę do przyjęcia łaski, ale bez życia w nawróceniu stają się pustymi symbolami. Kluczem jest połączenie zewnętrznych znaków z żywą wiarą. Woda święcona skropiona z ufnością przed snem, sól egzorcyzmowana używana z szacunkiem przy wejściu do domu, różaniec odmawiany sercem, częsta spowiedź, która oczyszcza duszę. To wszystko tworzy pełną tarczę. Święty Ojciec Pio powiedział, różaniec to łańcuch, który krępuje demona. A święta Faustyna przypomniała w swoim dzienniczku, że miłosierdzie Boże obficie płynie do tego, kto z pokorą zbliża się do sakramentu pojednania. Tam wróg traci moc, ponieważ dusza wraca do światła łaski. Walka duchowa jest realna, a wielu z nas odczuło ją w postaci strachu, ciągłych pokus czy niezgody rodzinnej. Ale nadzieja jest większa. Chrystus już zwyciężył. Demon szczeka, ale jest skrępowany. Święty Augustyn wyjaśnił to potężnym obrazem. Szatan jest jak pies na uwięzi, może głośno szczekać, ale ugryzie tylko, jeśli podejdziesz zbyt blisko. Jeśli pozostaniemy w stanie łaski, nie będzie mógł nas dotknąć, a sakramentalia stają się widzialnymi przypomnieniami o tej niewidzialnej prawdzie. Dziś Pan zaprasza Cię do podjęcia konkretnych kroków. Umieść poświęcony krucyfiks w swoim pokoju, odmawiaj różaniec z rodziną, używaj cudownego medalika z wiarą, poproś kapłana o egzorcystyczne błogosławieństwo dla medalika świętego Benedykta. Uczestnicz w niedzielnej mszy świętej. Szczerze spowiadaj się ze swoich grzechów. Nie polegaj na przedmiotach jak na talizmanach, lecz na łasce, którą one głoszą. I podziel się tą wiadomością z tymi, których kochasz. Wiele domów potrzebuje przypomnienia, że należą do Boga. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to nie przypadek. Duch Święty wzywa cię, byś wzmocnił swoją wiarę, byś nie żył w letniości. Ciemność jest realna, ale zwycięstwo również. Chrystus króluje, Maryja wstawia się, Kościół nas prowadzi. Dlatego zapraszam cię, abyś teraz z przekonaniem ogłosił: Panie Jezu, niech Twoje światło chroni mój dom i każdą duszę, która w nim mieszka. Ta modlitwa nie kończy się tutaj. To początek życia w łasce, uzbrojonego w narzędzia wiary, pewnego w nadziei, że choć walka trwa, zwycięstwo jest już zapewnione.